Patrz ile...
Ty co to kurwa ma być? Myślisz?
Co?
Fort czwarty Chrzanów to jeden z fortów pierścienia zewnętrznego Twierdzy Warszawa, wybudowany w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku za panowania Aleksandra trzeciego. Podczas nadchodzącej wojny z Niemcami fort ten miał pomóc w utrzymaniu szosy poznańskiej i pobliskich linii kolejowych. Budowla ta stanowi typowe dzieło pięcioboczne z dwoma czołami stykającymi się pod kątem stu osiemdziesięciu stopni. Fort posiadał ceglane koszary i fosy obronne, czołową kaponierę i dwie barkowe półkaponiery. W szyi fortu wzniesiono dużą kaponierę przeznaczoną do odstrzału międzypól, osłoniętą ziemnym rawelinem. Fort ma około czterysta metrów szerokości, dwieście głębokości, nie licząc kaponiery szyjowej. Na początku dwudziestego wieku Imperium Rosyjskie, osłabione po przegranej wojnie z Japończykami, zdecydowało się na cięcie budżetu obronnego i po tysiąc dziewięćset dziewiątym roku część umocnień została rozebrana. Podczas pierwszej wojny światowej fort nie odegrał żadnej roli, ponieważ technika wojskowa zdążyła się już zmienić, a przewaga Niemców była tak duża, że Rosjanie cofnęli się za Wisłę niemal bez walki. Natomiast podczas drugiej wojny światowej w forcie toczyły się walki. Walczył tam polski trzysta sześćdziesiąty Pułk Piechoty z Niemcami. Po wojnie mieściła się tutaj przetwórnia mięsna oraz magazyn techniczny P S S z Połem, a później obiekt przejęło wojsko. Fort Chrzanów w roku dwa tysiące pierwszym trafił w prywatne ręce na mocy umowy między gminą Bemowo a firmą MacDom, która zobowiązała się do budowy na tym terenie osiedla, obiektów hotelowych oraz centrum konferencyjnego. Pięć lat później obiekt został wpisany do rejestru zabytków, co znacznie skomplikowało uzyskanie kolejnych pozwoleń. Ze względu na ochronę konserwatora zabytków oraz zaangażowanie środowisk ekologicznych, do dziś powstało tam jedynie osiedle mieszkaniowe w szyi fortu. Ale jak zapewnia MacDom, plany renowacji i budowy centrum konferencyjnego są wciąż aktualne. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku powiatowy inspektor nadzoru budowlanego zobowiązał MacDom do zamurowania w obiekcie koszarowym otworów okiennych i drzwiowych, a także ogrodzenie działki oraz usunięcie pozostałości zawalonych budynków z lat powojennych. Obecnie fort jest opuszczony, ale tylko w teorii, bo w praktyce można natknąć się tam na niespodziewanych mieszkańców, o czym przekonaliśmy się na własnej skórze.
Tam nic nie ma? Ale tam są krzaki straszne.
To tam jest dół.
I tam jest dół.
Tam.
Gdzie tam? W którą stronę?
Coś tam.
Tam to? Ale mgła.
No to panowie, każdy po kiełbasie i robimy ognisko.
Zrobił z palet.
A z palet to jest najgorzej.
No.
Uuu, wilki chodzą. Tutaj dziki pewnie też są. Znaczy nie.
Zresztą tyle razy chodziliśmy po lasach, ale jeszcze nie trafiliśmy na żadnego dzika na szczęście.
Ja trafiłem.
Właśnie miałem poczytać o dzikach, kiedy jest ich najwięcej i tak dalej.
Ogólnie dzików jest najwięcej
W jakim okresie, wiesz.
jesienno-zimowy.
No to mam przejebane. <laughs> Jak twoje mapy pokazują?
Jebane.
Hmm. No gdzieś tu... Serio, my jesteśmy na środku fortów?
No jakby to było wejście podobno. Gdzieś.
Ale gdzie?
A od kogo dostałeś lokalizację?
Lokalizacja jest pewna, bo widać na geomapach.
A, geomapy, okej, no tak zapomniałem.
Tak, coś tu musi być.
To trzeba znaleźć wejście.
Krystian, zerknij okiem, żebyśmy na marne nie wchodzili.
Ja coś widzę, czekacie czy idziecie?
Idziemy. Tylko tu trochę, jakby to powiedział obcy, Nostromo. O kurwa.
Ciekawe co tam jest. Ale tu też coś jest.
Co tam jest?
Trasa na rower, hopka.
A trasa na rower.
Hopka jedna, a tam taki wjazd na górę.
Aha.
Wiedzieli, że takie barany jak my się tu wbiją.
Kurwa. Są palety.
Co to? Mostek. <laughs> Słabo. Krystian. Kurtkę zgubiłeś ty, no zobacz. To kurtka to jest.
Co?
Kurtkę zgubiłeś.
Zamknij tu kurwa. Ty, drona znalazłem. Ta.
O kurde.
O kurde.
Ale jaja. A taki samoróbka, taki.
No.
Kamerką. Jeśli to jest wasz dron albo wiecie kogo, to napiszcie. Oddamy. Zostawiamy go tu czy zabieramy?
Wiesz, jaka jest zasada urbexu?
Ale zabierzemy, żeby oddać, a nie żeby zapierdolić.
Zrób zdjęcie. Zaznaczyłem pineską. Zagubiony dron.
Wejdę na Facebooka.
Dobra, zostawimy go w krzokach.
Urbex to urbex.
Dobra, coś mamy. Jakieś mury. Mam nadzieję, że to nie jest cały fort. <laughs> Ale nie, to był jakiś budynek chyba, to nie był fort. Jakiś... O, tu w ogóle jest ty. To jest jakaś dziura. Ale tam chyba nie da się wejść, bo tam jakiś mały metraż.
Ja coś czuję, że to może być zasypane. Jak?
To jakaś chata była.
Tam coś widzę, ale my tam byliśmy chyba. Nie wiem.
Może tą rampę widzisz, czy nie?
Nie.
Nie?
Albo jebaj się.
Tu masz jakieś... Coś pod tym może by było. Tak mi się wydaje tutaj.
Oho. Oho, ho, ho. Na kamerze tego nie widać, ale coś tam jest. Czy zobaczymy tutaj? Mamy to. Wbijamy. Jak zwykle każdy fort jest osmolony od góry.
No, nie dość, że jest oso osmolany, to jeszcze był Janusz Urbexu, więc...
No to to pomijając.
Tutaj się myli.
To się myli?
Liczę na jakieś podziemia.
No, no ale jak są, to wiesz, że na koniec, jak zawsze.
Nasi byli, kurwa, wstyd jak cholera.
Ty, dywan, ha, jaki ładny.
O proszę, jaki piękny z baletnicą. Bardzo gustowny. Nie ma co.
Sorry, że zapomniałem jaki zegarek, jakiej marki, bo jestem pierdolnięty na punkcie zegarków.
O!
American Exchange, nie kojarzę marki.
No.
Co to?
Nie wiem, czy to podróba, czy oryginał. Nie kojarzę marki, może być tak zwana fake marka, ale okej.
Czemu... Czemu tutaj ktoś buty zostawił?
A patrz, tu komputer.
W jakim celu? Ktoś tu mieszka? Gra na komputerze? Tutaj ktoś pił coś. Co to jest za trunek? Ocet! <laughs>
Nie znasz tego? Jest tak suche.
O człowieku. Patrz ile...
Ty co to kurwa ma być?
Masz mi spać.
Myślisz?
Co?
Świeża kurtka.
Co ty gadasz? Ktoś tam jest.
Ty patrz, tam też porozwieszane.
Jest tam ktoś. Co? Pistolet. Co ty pierdolisz? Co? A ktoś tam jest?
Tam też jak zerkniesz, to porozwieszane są.
Tutaj ktoś sobie kibel zrobił.
Co? Patrzyliśmy. Co?
A jaja. Ty, ale dziecięce buty, co tam kurwa dziecko śpi?
Tam porozwieszane w ogóle. Tam jeszcze stolik jest, nie? W tym pomieszczeniu.
Jest to jest stolik, no.
Jest stolik.
Pewnie tam jest jakieś łóżko koło tego, może ktoś tam siedzi.
Co?
To jakiś bezdomny Dziecko szum.
Zresztą, żeby nie dać się zajść po prostu.
O kurwa. To jakieś łaźnie były?
Tak by było.
Czy co to było? Nic tu nie ma. Ty nagrałeś coś tam w tym pokoju? Jak zaglądałeś? Co?
Nie wiem, czy ktoś tam był, ale...
Ale nie, w sensie, czy tam... Nagrałeś, jak patrzyłeś na ten pokój? Patrzyłeś tam, zaglądałeś?
Tak.
Ty ho... nie zostawiaj, nie zostawaj w tyle, bo w horrorach to zawsze takich pierwszych atakują, no.
A? A wiem, ale...
Przeważnie giną pierwsi murzyni, ale że nie ma murzyna, to ostatni zawsze idzie.
Tam nic?
Co?
Tam nic.
Nic tam nie ma, pusto?
Tu? Kurwa. Posłanie jakieś.
To było?
Posłanie jakieś. Tam na prawo w tej wnęce, co?
Ale to nie było. To nie było, bo było bunkrze,
Nie wiem. Może ktoś tam leżał.
Gdzie? O, o, o,
Tam.
Ale co tam jest? Co? O kurwa.
Ale ktoś tu ma biurko swoje.
I co?
Pusto, wiesz? Same kołdry gdzie.
Same kołdry?
Ale ktoś tam pewnie listy do nas stoją.
No ta.
Jak to płaska płyta, ciekawe czy tam jakiś drugi poziom jest. My tu byliśmy w tych budynkach. W tym jednym w sumie. A tutaj?
No, to trzeba obejść.
Dookoła. No, tu coś jeszcze było.
Aha.
Ciekawe, czy mnie to ciekawe, czy tu coś jest.
No, obejdziemy.
Ta płas, płaska płyta, nie? Powinno coś być jeszcze. Idziemy tu i do tego miejsca. Dobra.
Przygotowany, przygotowany w razie agresywnego żula.
Ja chyba nie wiem, czy kosę wyciągnąć.
Nie ma gaz, wystarczy.
<laughs>
Ściąć typa. Jebało cię.
Jak on ze strzykawą z jakimś AIDS wyskoczy, to co?
Z kutasem, kurwa.
<laughs> No może i z kutasem.
Ciekawe, czy ktoś tam był właśnie tam w środku. W tym pokoju.
Właśnie tak materac zastawiony, jakby ktoś tam spał.
No.
Tu jest coś.
No tu nie byliśmy.
Może być krzaka gdzieś czy coś. Tu coś jest chyba. Czy nie?
Ale czemu te krzaki świecą?
Jest to chyba tylko liście <laughs> są, a to nie ma znaczenia.
<laughs> Liście świecące w ciemności?
Chyba tak.
Ja nie widziałem takich jeszcze.
Tu weź przyjazd.
Ja muszę podejść do tego. Co to jest? One są oszronione. Ej, czemu, czemu te gałęzie są oszronione, jak nie ma mrozu?
Wróciliśmy się do punktu wyjścia.
Tam przedtem jeszcze coś było.
No wróciliśmy się.
Wejdźmy wcześniej.
Wpadliśmy w pętlę jak Blair Witch Project. Ale czemu tam były dziecięce buty? Czemu?
Wiesz co, nie wiem i nie chcę wnikać, bo jak zaczniesz krążyć temat, to się zaczniesz tym jednocześnie dobijać.
Co dobija?
Po prostu, że może być tutaj kurwa ten, że albo ten, albo są ludzie zostawiali, to i są obok ci. Jest dużo przypadków. Mógł jakiś idiota, który chce ten gwałcić dzieci. Wiesz, może poczytał o Trynkiewiczu trochę i chciał, wziął go za idola, tak? No, no co się śmiać. Trzeba płakać, kurwa.
A te buty to były tak zostawione przy wejściu, jakby ten, nie? Jakby tam mieli zakładać kapci i dalej.
Dobra, idziemy, zobaczmy te pierwsze wejścia tam w tym forcie.
No.
Ja tak w razie czego... W razie co?
Tutaj coś masz. Chyba. Może.
To jest mur jakiś.
Nie jest wejście zabetonowane z prawej strony.
No?
Masz zabetonowane.
Zamurowane prędzej.
No mówiłem.
Z górą.
Aha.
Prawej strony. Spojrzeliście?
Nie.
Tam też zamurowane.
Dobra. Wypadł. Idziemy tam.
A mimo wszystko bym y, cały ten kawałek obczaił. Może gdzieś jest jakieś wejście jeszcze.
Coś to wiadomo.
No jest to kurwa.
O kurna. A to jest to.
Wrota.
To jest to.
No, tak jak myślałem.
A, tutaj... A, to...
Śmietnik.
Zobacz, jakie kubki. Ten kubek tutaj stoi normalnie.
Co?
Jakby ktoś sobie zupkę chińską w kubku robił.
O kurde.
Ketchup, deska do klejenia. Kalendarz. Tam grilla mieli.
Bez kitu. Ale to nie było to, co na zdjęciu chyba, co?
Nie ma. Tam nóż. To nie to.
Krystian? To nie to.
Tam leży dywan. Tam leży dywan. To jest wanna. To dalej mogło być.
Nie, to nie tutaj.
To dalej.
To nie tu. Wanny były, miałeś z prawej strony wanny miałeś, a tam było taki pusty teren.
To to dalej było.
Rafał tam coś szpera.
I co?
No to to było. I co ten dywanik jest?
A, tu jest ten dywan. Aha.
Ten dywan tutaj. Tu jest ten dywan. No.
No jeszcze nie znaleźliśmy jednej rzeczy. Czy rzeczy, obiektu, bardziej mówiąc, profesjonalniej.
Katanka stoi.
Uj.
Myślę, że coś pokoju tu jest.
Co nie? Może tam nikogo nie być teraz, wiadomo, nie wiadomo. A może też ktoś być.
Jeszcze nie wiem tego, co? Teraz.
Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo co on To jest najgorsze. Człowiek jak jest wyćpany, kurwa, kurwa się, kurwa, czymś jest nieobliczalny.
Dobra, gaz można schować, już się nie przyda.
Chyba nie. To tam już jest totalna już ruina, ale jeszcze ludzie tam wchodzą. Ale mamo.